dwudziestego ósmego października dwa tysiące dwudziestego czwartego. To dokładnie tego dnia wrzuciłem na kanał Okiem Historii pierwszy materiał. Nazwałem go Duchy na Zamkach Krzyżackich.
Za trzy dni mija więc rok od mojego pierwszego materiału na platformie YouTube. Przez ten rok uczyłem się obróbki zdjęć, podkładania dźwięku, montowania filmów. Równolegle, chcąc się podzielić z wami moją pasją, opublikowałem kolejne materiały. Wasze komentarze i słowa wsparcia pomagały mi nieraz, kiedy traciłem wiarę w ten projekt. Dzisiaj podzielę się z wami moimi przemyśleniami i tym, co mnie napędzało do tworzenia tego kanału.
Zacznijmy więc od początku.
Myśl o stworzeniu kanału o tematyce historycznej pojawiła się u mnie już dawno. Jeśli miałbym podać jakieś ramy czasowe, powiedziałbym, że jakieś trzy, może cztery lata temu. Byłem już wówczas członkiem ruchu rekonstrukcyjnego i zafascynowany historią zanurzyłem się w jej odmętach coraz głębiej i głębiej. Wiedza płynęła z książek, opracowań naukowych, znalezisk, ale i również z internetu. Już od czasu podstawówki oglądałem takie kanały jak Historia bez cenzury, Urbex History, Poprzez wieki czy wystąpienia Jędrka na kanale Surge Polonia.
Te ostatnie zresztą przeszły do historii jako podwalinę rekonstrukcji historycznej na platformie YouTube. W późniejszym czasie powstały też inne kanały, na przykład History Story czy History Hiking pana Łukasza.
Żaden z powyższych jednak, mimo iż lizał od czasu do czasu tematykę średniowiecza, nie był tym, na co czekałem. Skoro nikt tematu nie podejmował, to chyba nikogo nie interesuje. Tak wówczas myślałem, jednak pewnego dnia nastąpił przełom. siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na kanale Obywatel J C ukazał się materiał pod tytułem Krzyżacy z Malborka, część pierwsza. Nie pamiętam, gdzie znalazłem filmik. Czy była to strona Kapituły Rycerstwa Polskiego na Facebooku, czy ktoś podesłał mi link. Jednak wówczas zamarłem. Zobaczyłem dobrze znajomą twarz brata Hermana von Brandt, a prywatnie Arkadiusza Dzikowskiego, hetmana polnego Kapituły Rycerstwa Polskiego. Obejrzałem materiał, było w nim wszystko. Wyjaśnienie, czym jest ruch rekonstrukcyjny, autentyczność i pasja, do tego proza życia na Zamku Krzyżackim w realiach jeden do jeden. Co najważniejsze, cały film był w reko. Pokazywał poniekąd, jak wyglądało to od wewnątrz. Powiedziałbym okiem rekonstruktora, bądź nawet wręcz rycerza zakonu krzyżackiego. To było autentyczne, autentyczne odtwarzanie realiów średniowiecza, praktycznie z epoki czternastowiecznej do czasów dzisiejszych na filmik na YouTubie.
Wtedy zrozumiałem, co chcę robić.
Droga była jednak daleka. Oglądając kolejne materiały z serii Krzyżaków z Malborka, zdałem sobie sprawę, że ja no raczej nigdy nie będę miał takiego rozmachu i oglądalności. Niestety.
Odłożyłem więc temat na bok, jak to się mówi, na półkę i zająłem się rekonstrukcją w klasycznym tego słowa znaczeniu. Wyjazdy, pokazy, turnieje, oprowadzanie, nowe ubiory historyczne, mieszczańskie czy, czy zakonne. W międzyczasie zacząłem również śledzić vlogi podróżnicze, bo zawsze lubiłem podróże i wtedy w sumie mnie olśniło. Chcę dzielić się z ludźmi swoją pasją. Chcę im pokazać, jak na przykład, nie wiem, ubierano się w średniowieczu, co jedzono w średniowieczu, jakie były zwyczaje. Po prostu jaka to jest ciekawa epoka. Skoro ludzie słuchają moich opowieści w szkołach, na różnych pokazach, zajęciach, na salach lekcyjnych, na zamkowym dziedzińcu, jak chodzę w stroju i na przykład ich oprowadzam, to dlaczego nie mieliby posłuchać tego przez swój własny monitor, w swoim własnym domu, przy kubku aromatycznej kawy? Wówczas założyłem kanał. Droga jednak jeszcze daleka. Jakie było prawdopodobieństwo, że ktoś będzie chciał mnie słuchać? Żeby zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi, założyłem TikToka. Uznałem, że będzie to dobry pomysł na początek, ze względu na łatwą organizację tego, na możliwość zebrania widowni poniekąd. Maszynka ruszyła. Wrzuciłem pierwszy filmik. Trzecia inscenizacja wojny golubskiej. Potem kolejny. Z tej samej imprezy, ale już w ramach chodzenia i pokazywania, co tam jest, tak na ówczesne trendy. Następnie była bitwa pod Płowcami. Też jeden filmik, bo nagrywałem mało i rzadko. Często na jednej imprezie maksymalnie jeden, może dwa filmiki. Bałem się wytykania palcami, zabiegania ze smartfonem. Nie chciałem też niszczyć wizerunku rekonstrukcji historycznej w Polsce. Już i tak nieraz słyszałem, że a takie telefony to oni też wtedy mieli, albo nie wiem, rycerz ze smartfonem, czy tam nawet jak nie byłem rycerzem, że a co to jest, coś tam i tak dalej. No, w końcu bojąc się napiętnowania, również z własnego środowiska, no bo rekonstruktorzy też na to krzywo patrzą. Już nieraz mówiłem, jak nagrywałem filmiki z wyjazdów, że nie chcę za dużo latać z tym telefonem czy z tą kamerą, bo to widać. A ludzie, którzy tam jadą, chcą odpocząć od realiów współczesnych i przenoszą się tam po to, żeby zostać w tym <laughs> średniowieczu poniekąd. No ale bałem się, że mnie po prostu napiętnują, nie będą chcieli ze mną gadać i tak dalej. Nie chciałem niszczyć klimatu imprez, ani tym bardziej wizerunku. No więc ostatecznie nie nagrywałem za dużo.
Nie rozwiązałem jednak jednego problemu, czyli tego, jak to połączyć, żebym mógł nagrywać i nie być wytykanym palcami. Musiałem się z tym jakoś pogodzić. A tu pojawił się dla mnie kolejny problem, jeszcze bardziej palący. Sezon Reko właśnie się kończył. No, bądź co bądź jesień to słaby moment na zakładanie kanału o tematyce rekonstrukcyjnej, gdzie sezon trwa od wiosny do połowy jesieni. Coś takiego. Kto by pomyślał? Prawda? Postanowiłem więc wykorzystać tę przerwę i zimę poświęcić na naukę. Na naukę montażu, testy mikrofonów, wymyślenie, co mógłbym robić poza sezonem rekonstrukcyjnym, bo summa summarum sezon jest krótki w porównaniu do całego roku. No i w sumie poniekąd mnie olśniło. Powstała wówczas miniseria. Oczywiście na TikToku. Nazywała się Chorągwie Grunwaldu. Nie powiem, była ciekawa, miałem zajawkę robiąc to. To mnie wkręciło w robienie TikToka i w ogóle filmików, montażu jakiegokolwiek podstawowego. Nauczyłem się szukać też źródeł informacji na różnych stronach bibliotek, oczywiście na jakichś tam znaleziskach i tak dalej, chociaż się wcześniej zajmowałem, ale chcąc dowieść jak najlepszą, jak najlepszą wiedzę, starałem się dokopać jak najgłębiej. Na przykład jeżeli chodzi o e, chorągiew miasta Torunia, no to ja to ja tam wymieniam, kto był konturem domowym, kto był burmistrzem, kto był konturem zwykłym i dlaczego ten dowodził na przykład, bo kontur toruński dowodził chorągwią ziemi chełmińskiej, dowodził, on nie dowodził chorągwią miasta i konturii toruńskiej, a kontur domowy było mówione, że dowodził y, tak naprawdę niczym, co byłoby bez sensu, a że burmistrz dowodził y, chorągwią miasta Torunia, a to jest trochę nieprawda, bo tam jest podział na stare miasto, nowe miasto i tak chorągwią jakby częścią nowego miasta dowodził burmistrz, a starego miasta dowodził kontur i zakonem. No to jest skomplikowane. Jak chcecie, to sobie obejrzyjcie tego TikToka. Tam trochę lepiej o tym mówię. Okazało się również, że wam ta seria po prostu się spodobała. Był to taki skrót, szybki tego, co znacie z inscenizacji grunwaldzkiej, czy tego, co widzieliście w książce, czy tego, co widzieliście po prostu na filmie Forda. Także spoko. Podczas tworzenia tej serii pojawiły się pierwsze poważne wyświetlenia. Szedłem więc za ciosem.
Nakręciło mnie to na tyle, że stwierdziłem, że Zaczniemy z YouTube'em i wrzucę pierwszy film.
Temat wydawał się prosty, ze względu na nadchodzące święta Wszystkich Świętych, a więc duchy. Oczywiście duchy na zamkach krzyżackich, no bo gdzie? Dalej postanowiłem zacząć dzielić się moją wiedzą i przemyśleniami na temat, który jest mi poniekąd znany. Wziąłem więc na tapetę Zakon Krzyżacki, również zdobywając cały czas nową wiedzę i umiejętności. Wówczas reforma w ubiorze rekonstruktorów zakonnych, czyli rekonstruktorów, którzy robią Zakon Krzyżacki, była jeszcze świeżą sprawą, więc skupiłem się na tym temacie. Nie wrzucałem materiałów co tydzień, ale miałem pomysł. Nie, moją główną platformą wciąż był TikTok. W końcu stwierdziłem, że trzeba się zająć czymś konkretnym i tak powstał odcinków z cyklu jak wyglądały ubiory w średniowieczu. Były to konkretne informacje na temat nakryć głowy na przykład, na temat rodzajów pasów, ogólnie ubioru rekonstrukcyjnego. Mówiłem tam o jakichś cenach też, o tym, z czego taki ubiór był zrobiony i jak teraz jest on odtwarzany przez rekonstruktorów w każdym razie. Następnie pojawiła się miniseria, którą zatytułowałem roboczo Jak spędzano czas wolny w średniowieczu. I to tak trochę ruszyło tą moją maszynkę twórczą, bo od tamtego momentu zacząłem wrzucać filmiki mniej więcej co tydzień. Jak dobrze pamiętam, zdarzyło się parę razy, że się nie udało, ale już chciałem zachować tą systematyczność. Ta seria Czas wolny w średniowieczu dała mi też dużo frajdy, no bo sam się dowiadywałem mega ciekawych rzeczy. W celu tej serii kupiłem książki dwie, Przeżyj rok w średniowieczu, Krzyżacy Czarno-Biała Legenda była wcześniej kupiona, ale kupiłem jeszcze jedną. Tylko teraz tytułu nie pamiętam. Nieważne. Tak czy siak, były tam kwestie omawiane takie jak hazard w średniowieczu, jakie gry, jak, czy oni tam, nie wiem, muzykę lubili. Potem powstał materiał o oberżach, zajazdach i karczmach, czym się od siebie różniły, kto gdzie lubiał przebywać, potem czy ludzie w średniowieczu, oczywiście z tych wyższych klas, bo ich było na to stać, czy mieli domowe zwierzęta i tak. Ten materiał nazwałem Pupile Władców, jak dobrze pamiętam. No i jakoś to się powoli kręciło. Moje materiały stały się tak szczerze bardziej podcastami i audycjami do słuchania niż oglądania. W sumie zostało tak do dzisiaj, ale niektóre przy nakładzie pracy, jak miałem trochę wolniej, wolniejszy tydzień, na przykład miałem więcej wolnego czasu, w międzyczasie pracując oczywiście, to niektóre te materiały udawały się zrobić na przykład bardzo fajne, z jakimiś animacjami i pamiętam, że takim pierwszym materiałem, który się, który się wybił, był wywiad i kontrwywiad państwa zakonnego.
Także byłem z niego mega zadowolony. Swojego czasu wtedy Historia bez cenzury wrzuciła e, materiał o wywiedzie, wywiadzie e, w średniowieczu, o tym, jak polsko-krzyżacki konflikt rozwijał wywiad wojskowy i tak dalej. No i oni tam dużo przykładów fajnych polskich podali, a ja stwierdziłem, że to ugryzę z drugiej strony i chciałem pokazać, jak zakon również działał sprawnie, jeżeli chodzi o wywiad, bo mieli oni najsprawniejszy wywiad w tym okresie, wywiad i kontrwywiad. Tym bardziej, że miejsce, z którego pochodzę, to Toruń, a jak ktoś nie wie, to Toruń swojego czasu był główną bazą wywiadu, wywiadu i kontrwywiadu. Tutaj szpiedzy wyruszali, w ogóle tu była taka placówka, nazwijmy to, no bo przy samej granicy państwa zakonnego.
Wpadłem też na pomysł, że może byście chcieli wiedzieć trochę więcej od wewnątrz, od kuchni, jak to wygląda. Stworzyłem więc Reko News, czyli pierwszy rekonstrukcyjny program informacyjny, który omawiał wydarzenia, które się działy na bieżąco w świecie rekonstrukcji. Z czasem jednak przerodziło się to tak naprawdę w kalendarz nadchodzących wydarzeń.
Nie zostawiłem oczywiście też audycji poświęconych różnym tematom ze średniowiecza, czy to występowaniu tatuaży podczas wypraw krzyżowych, czy tak jak mówiłem, tych pupili władców. W zależności od okoliczności tworzyłem materiały o na przykład, nie wiem, świętach w średniowieczu, zarówno jeśli chodzi o Boże Narodzenie, jak i o Wielkanoc. Omówiłem obydwa tematy. Omówiłem w ten sposób naprawdę wiele ciekawych rzeczy. Również dla mnie, bowiem prowadząc taki kanał miałem dodatkową motywację, żeby jak najbardziej kopać i zagłębiać się w tej wiedzy, a tym, co odkopałem, dzieliłem się po prostu z wami. Moim zainteresowaniom nie umknął również temat krucjat. Przez wzgląd, że zajmowałem się w rekonstrukcji zakonem krzyżackim, postanowiłem zgłębić wiedzę również o innych zakonach tego typu i, i wyszło dobrze. Wziąłem na tapetę instytucje takie jak Zakon Lazarytów czy Zakon Maltański, Joannitów chociażby. Oczywiście jest to poniekąd to samo. Wiedzieliśmy się z tych materiałów między innymi o kawalerach mieczowych, o Alkatrawie, o tym, jak powstała inflanty, które przynależne były do zakonu krzyżackiego, o braciach dobrzyńskich się dowiedzieliśmy. Także dużo rozjaśniły, myślę, te materiały. Miały one też dobrą oglądalność jak na czas wtedy. Zachęcam do wrócenia do nich, bo tam jest dużo ciekawych rzeczy, o których słyszymy w szkole, a nie zawsze wiemy, z czego one wynikają. Serię przerwał zbliżający się wielkimi krokami sezon rekonstrukcji, więc zacząłem się do niego szykować. Szycie ubioru, kupno namiotu, odnawianie tarczy i uzbrojenia to również znalazło się na kanale, na YouTubie, jak i na TikToku. W celu zachęcenia oglądających mnie ludzi do dołączenia do rekonstrukcji powstał Niezbędnik rekonstruktora. Omawiałem tam, co się przyda na początek takiej przygody. Było to też przede wszystkim niezłe uzupełnienie do wcześniejszych materiałów o ubiorze średniowiecznym, o tych butach, czapkach i tak dalej, i opaskach, nie? Bo mając tą podstawową wiedzę, jeszcze takie rzeczy praktyczne, że naczynia w średniowieczu, pamiętam jeszcze wtedy pojechałem do znajomego, który ma mnóstwo naczyń średniowiecznych i wszystko przywiozłem do mieszkania, żeby pokazać wam to na żywo, trzymając to w ręce, a nie na zdjęciach. Także dziękuję. <laughs>
Największy sprawdzian był jednak przede mną. Sezon dwa tysiące dwudziesty piąty zbliżał się nieubłaganie.
Plan był prosty. Jeździć i nagrywać. Turnieje, imprezy, wydarzenia, jakieś wszystkie zloty, zjazdy i tak dalej. Na początku liczyłem, że uda mi się jeździć co tydzień i również co tydzień obrabiać z tych wyjazdów i wrzucać materiał. Plan był dobry. Ale życie pokazało, że to, to nie jest takie proste, bo o ile materiały pojawiały się od, już, jak mówiłem wcześniej, od jakiegoś czasu co weekend, o tyle nie zawsze człowiek znalazł czas, żeby gdzieś jechać. Jest to ciężkie po prostu, uwierzcie, zwłaszcza jak się pracuje na trzy zmiany. Ostatecznie wyjazdów było pięć, tak, a nagranych z nich materiałów osiem, w tym trzyodcinkowa seria wyjazdu na Grunwald. Oczywiście w okolicy działy się jakieś wydarzenia, ale ja też nie zawsze taszczyłem ze sobą kamerę, bo były to rzeczy, które mm, powiedzmy były bardziej prywatne w jakimś wąskim gronie osób, czasami wycieczek, które nas tam, które prosiły, żeby ich czy pooprowadzać, czy jakieś pokazy zrobić. W każdym razie nie był to oficjalny turniej, który mógłbym nagrywać. Starałem się pokazać Wam jak najlepiej realia średniowiecza, uroki rekonstrukcji oraz przekazać Wam wiedzę na temat ludzi, którzy tworzą to wszystko, poświęcając swój prywatny czas i pieniądze, które ciężko zarabiają przez cały rok. Gorąco polecam materiały wyjazdowe, to bowiem one tak naprawdę miały być sercem, sercem i trzonem tego kanału. To przeniesienie się w przeszłość, czy to na pola Grunwaldu, czy na Bitwę Płowiecką, czy na turnieje, na przykład w Brodnicy. W tych filmach chciałem, żebyście jak najbardziej wczuli się w każde wydarzenie. Ja byłem waszymi oczami. Dzięki temu spełniłem to, co od początku miałem na myśli, tworząc kanał na YouTubie.
Umożliwienie każdemu z was na przeniesienie się w przeszłość. Stąd poniekąd nazwa kanału Okiem Historii. Rzekłbym w sumie, że okiem rekonstruktora. Klimat jakich mało.
W ten oto sposób minął rok, a ja wypełniłem lukę na polskim YouTubie historycznym, której po prostu mi brakowało. Pokazałem wam średniowiecze z pierwszej osoby, rzekłbym, że średniowiecze I R L. I za spełnienie tego marzenia wam dziękuję. Gdyby nie wasze subskrypcje, lajki, łapki w górę, to by się nie udało. Nieraz chciałem porzucić projekt, ale wasze komentarze przekonały mnie, żeby tego nie robić. Cudownie jest widzieć wasze zaangażowanie w postaci lajków i komentarzy i tego, co do mnie piszecie, i subskrypcje i w ogóle. Tak bądź co bądź, to dzięki wam ten kanał żyje. Sezon rekonstrukcyjny dwa tysiące dwudziesty piąty właśnie się zakończył, ale spokojnie. Nieraz jeszcze przeniesiemy się w przeszłość do odległego średniowiecza i spojrzymy na to wszystko okiem historii. Do zobaczenia.